Hejka moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj, słuchajcie, stwierdziłam, że zaczynam vlog. Nie będzie taki zwykły vlog z racji, że moi rodzice wyjechali od dziewiątego do dziewiętnastego listopada na swoją rocznicę, e, na wyjazd na Malediwy. Co prawda oni rocznicę mają dopiero w Andrzejki, ale stwierdzili, że jadą e, teraz z racji, że później, no nie wiadomo jak to będzie z tymi wyjazdami, bo w Polsce jest coraz gorzej, jeśli chodzi o Ym...
Wirusa świrusa.
I co? I, I będę miała wolny dom e, od dziewiątego do dziewiętnastego. Jestem tutaj sama. Co prawda, jestem z moim bratem, który jest pełnoletni, on ma dwadzieścia cztery lata, e, więc jakby jestem pod jakąś opieką. Zresztą ja mam siedemnaście lat, więc tak czy inaczej bym sobie poradziła, nawet jakbym była bez niego, tym bardziej, że jak jesteś z nim w domu, to jesteś tak, jakby go nie było. On wraca o siedemnastej trzydzieści z pracy, potem idzie spać albo gra i, i tak wygląda życie z nim. E, więc co? Więc stwierdziłam, że zrobię takiego luźnego vloga, vloga jak mam wolny dom. Nie zamierzam robić żadnej imprezy. Wiem, że pewnie dużo osób to wykorzyst-, by wykorzystało, że ich rodziców nie ma, ale ja nie zamierzam robić żadnej <laughs> imprezy, także, także ale będziecie mogli zobaczyć, jak spędzam ten czas, e, sama w domu. I co, słuchajcie, dzisiaj jest najszczęśliwszy dzień ever. Z racji, że miałam dzisiaj elekcję, dzisiaj jest swoją drogą poniedziałek, mm, dziewiątego listopada, tak? E, I słuchajcie, e, miałam lekcję online i u nas na polskim pani pyta. Nasza pani jest bardzo wymagająca, żeby dostać u niej dobrą ocenę, trzeba naprawdę się postarać. I słuchajcie, tak się srałam przed tym polskim, bo byłam pewna, że zostanę zapytana, a jakoś tak, no, by, umiałam, ale też tak nie do końca. I słuchajcie, zapytałam jej i dostałam piątkę. No hit! Jeszcze najlepsze jest to, że dzisiaj w nocy śniło mi się, że właśnie pani wzięła mnie do odpowiedzi e, i że dostałam piątkę i w momencie, kiedy mówi jej, dobrze, no to w takim razie dam ci piątkę, to obudziłam się i, i no napisałam mamie, oni są co prawda w samolocie, ale napisałam do niej i odpisała mi chyba byli na lotnisku akurat i napisała mi, że mam prorocze sny, także wiecie, może coś w tym jest. Ale swoją drogą jest godzina czternasta trzydzieści zaraz, e, bo ja kończę lekcję w poniedziałki czternasta dwadzieścia pięć i słuchajcie, jeszcze dzisiaj nic nie zjadłam, to jest jakiś dramat, ja jestem tak głodna już teraz. Miałam dwa ostatnie angielskie, miałam też sprawdzian dzisiaj z angielskiego i poszło mi całkiem spoko. E, I słuchajcie, mm, nie włożyłam jeszcze nic dzisiaj do buzi, tylko się napiłam wody i jestem tak głodna. A wczoraj na TikToku jeszcze wieczorem widziałam, jak ktoś robił pancake'i i mam ochotę na, pan-, na pancake'i. I słuchajcie, robimy pancake'i.
Moi drodzy, skończyłam smażyć. Tu są moje pancake'i. Jeszcze poleję je troszkę syropem klonowym. Tu są też dla mojego brata, jakby może y, chciał spróbować. I słuchajcie, teraz będę zajadać. Akurat wpadł odcinek Friza, więc idealnie jak za dawnych, dobrych czasów, kiedy, yy, kiedy codziennie po szkole o godzinie piętnastej oglądam odcinki Friza. To było piękne. Piękna sprawa to była. Dobra, słuchajcie, ja zabieram się za jedzonko, a z wami się widzę później. Okej, a więc właśnie zjadłam. I jakie mam plany na resztę dnia? Powiem wam, że nie mam jakichś większych. E, raczej, raczej będę sobie chillowała. Na pewno muszę jeszcze zrobić zadania domowe, czy, czy coś w tym stylu u mnie w pokoju. Także takie są plany. Pominijmy dzisiaj fakt, że wyglądam jak wyglądam. Że moja fryzura nie jest za piękna, że nie jestem pomalowana i jestem ubrana w dresik. Ale nie miałam dzisiaj totalnie potrzeby jakoś się przebierania czy coś w tym stylu. Więc teraz wchodzę pod kocyk o! I sobie kontynuuję oglądanie YouTube'a. Tak, słucham? Słuchajcie, zamówiłam sobie jedną z rzeczy, którą zawsze chciałam mieć, a nie wiem czemu nigdy sobie tego nie kupiłam. Jak wiecie, bądź też nie wiecie, bo jesteście tu pierwszy raz na kanale, ale mogliście to zauważyć w poprzedniej części tego vloga, to ja mam włosy proste as fuck. I zawsze próbowałam z nich wydobyć jakiś fajny skręt albo coś w tym stylu. Robiłam sobie warkoczyki na noc albo nie na noc, po prostu sobie robiłam. No i zawsze próbowałam jakoś sobie bawić się tymi włosami, ale nigdy mi się to nie wychodziło. Próbowałam też kręcić na prostownicy, ale to też mi raczej zbytnio nie wychodziło, dlatego kupiłam sobie to. To jest lokówka do włosów. Ogólnie jest to jedna z tańszych lokówek, jakie znalazłam w sieci, e, więc Nie będzie to nic dziwnego, jeżeli będzie troszkę dupna, ale słuchajcie, stwierdziłam, że kupię jakąś taką tańszą, bo nie wiem, czy mi to w ogóle posłuży, czy ja będę coś takiego chciała. No i mamy! Lokówka jak lokówka. I słuchajcie, idziemy teraz do łazienki. Coś tam ciężkiego było. Instrukcja obsługi i opakowania. Nie potrzebujemy tego. Okej, otwieramy sobie. Mamy tutaj nic innego jak trytytkę. Jezu, jak się zmęczyłam, tylko zbiegłam dwa razy po schodach, no masakra. No i co, mamy tutaj firmę. Tutaj mamy zmianę i wyłącznik, zmianę temperatury i wyłącznik. Możecie ustawić naprawdę chyba sześć różnych temperatur. Okej, dobra. Czyli najprawdopodobniej już jest przy swojej temperaturze, z racji, że przestało mrugać, tylko teraz zaczęło się już e, palić. Wydaje mi się, że zaczniemy od tyłu. Nawet nie wiem, ile to mniej więcej włosów trzeba brać, ale wydaje mi się, że wezmę gdzieś tyle. Zakładamy tutaj i skręcamy. Wydaje mi się, że jak na pierwszy raz nie jest źle, no i dajcie znać, czy wolicie mnie w takich kręconych włosach, czy takich moich naturalnych, prostych. No, ja się teraz lecę szykować, bo muszę jeszcze na pewno rozładować zmywarkę. I co? I wydaje mi się, że będziemy się szykować z racji, że muszę wyjść za niedługo z domu, z racji, że jadę na zajęcia, na trening. Swoją drogą, a muszę jeszcze schować polski. Swoją drogą dzisiaj o dwudziestej drugiej trzydzieści, jak zresztą co tydzień, będzie leciał Kuba Wojewódzki, którego ja bardzo lubię oglądać zawsze. Mi jakoś to śmiesz, tak jakoś miło, miło mi się to ogląda po prostu. I, i jak nie o tej dwudziestej drugiej trzydzieści w, we wtorek, to najczęściej sobie później to po prostu doglądam, jak mam więcej czasu, albo jak nie jestem w piątce, albo coś w tym stylu, więc wiecie, Kubę Wojewódzkiego naprawdę lubię. A dzisiaj, słuchajcie, gościem jest Karol. Kalo, Karol E, Friz Wiśniewski, także e, na pewno, na pewno dzisiaj będę oglądać, już się w sumie nie mogę doczekać, bo jednak to jest coś innego niż taki typowy filmik na YouTubie albo coś w tym stylu. W ogóle swoją drogą oglądałam też dzisiaj Morgan is Missing czy coś takiego. E, I słuchajcie, powiem wam, że jako, jako mnie ten filmik jakoś, film, filmik, film w ogóle nie przeraził, w sensie nie, mam wrażenie, że widziałam gorsze rzeczy. Co prawda przerażające jest to, że jest to na jakiś tam fakt autentyczny, ale też to też ludzie tak gadają na TikToku, ale jak się bardziej jakby, no wiecie, tak bardziej doglądnęłam tej całej sprawie, to jak się okazało, to wcale nie było tak, że jest to film na faktach, znaczy jest to film na faktach, na wydarzeniach, ale nie dokładnie to się zdarzyło, tylko są to połączone różne zaginięcia, różne porwania i różne takie tego typu sytuacje w jedną sprawę. Okej, no i co? Ja teraz rozładuję zmywarkę jeszcze przed y, samym wyjściem, bo wychodzę za y, plus minus czterdzieści minut, y, więc rozpakuję jeszcze zmywarkę i tutaj posprzątam w kuchni, bo wcześniej jadłam, to nie posprzątałam ani nic. Zaraz jeszcze ogarnę to opakowanie po tym, więc co? Widzimy się, jak już skończę. Okej, moi drodzy, jestem już ready. E, wszystko posprzątane, ja jestem już, jak widać, ubrana. Tutaj mam jeszcze strój. Jezus, znowu się zmęczyłam, a to są tylko schody. Matko Boska. Dobra, słuchajcie, biorę jeszcze torbę. Cyk. Sportową. I pakujemy najpotrzebniejsze rzeczy. I jeszcze muszę wziąć maseczkę. Maseczka jest na dole. I pytanie, czy ja będę o niej pamiętać, czy nie będę o niej pamiętać? Miejmy nadzieję, że jednak będę. Dobra, wydaje mi się, że idę się wysikać i tyle. I zabieram was ze sobą. Siemaneczko, moi drodzy, słuchajcie. E, ja wstałam jakiś czas temu, mamy kolejny dzień, jak widzicie. Jak słyszycie. E, I co? Ja wczoraj wróciłam z pole dance, wyszło mi w końcu moje marzenie. Zobaczcie teraz, e, szpagacik taki na rurce. Jest to dość trudne, co prawda z asekuracją, znaczy z pomocą pani, ale wyszło, wyszło to dobrze. Tutaj w tle mi trwa his. E, a ja, słuchajcie, robię śniadanie z racji, że jadę dzisiaj na e, rzęsy. E, I tak, e, miałam ogólnie rzęsy nie robić z racji, że panie, e, pani, która mi robiła rzęsy, się rozchorowała, nie wiadomo co to jest. Może odłożę tą historię na bok.
I po prostu odwołali mi, ale jak się okazało, jednak inny termin znalazła pani. Także robię sobie śniadanko i będę się szykować. I co? I słuchajcie, oprócz tego jutro już wracają moi rodzice, także bardzo się cieszę, że w końcu będę jadła coś innego niż tosty na śniadanie i na kolację jajka i na obiad najczęściej nic albo coś innego. E, I co? I, I robię sobie teraz śniadanie na słodko tym razem. W ogóle przepraszam za mój wygląd i tak się pomalowałam jeszcze, co prawda jest wcześnie rano, a ja pierwsze co zrobiłam jak wstałam, to się pomalowałam. To się dawno nie zdarzało, odkąd siedzę w domu. Ale mam okres i mnie wysypało, także no, także musiałam się pomalować dla Was. I co? A zaraz robimy śniadaneiro. Moi drodzy, tak się prezentuje moje śniadańsko, tosty po francusku mango i woda z cytrynką. I ja, słuchajcie, zabieram się za jedzenie w trakcie, kiedy będę się uczyła pilnie geografii. Także co? Okej, moi drodzy, mamy już kolejny dzień. Moi rodzice dzisiaj wracają, więc słuchajcie, stwierdziłam, że najwyższy czas zakończyć tego vloga. Tak naprawdę nagrywałam nie całe te dziesięć dni, tylko kilka dni, ale w sumie dość dużo nagrywałam w trakcie, w trakcie tych dni, które sobie po prostu wybrałam. I dajcie znać, czy taki vlog Wam się podobał, czy chcecie więcej takich vlogów, jak po prostu będę zostawać sama w domu, żebym coś takiego nagrywała. I co? Pamiętajcie oczywiście również, żeby subskrybować kanał, bo to bardzo ważne, żeby nie ominął Was żaden odcinek, który dodam. No i co? Ja się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach.